Ostatni raz, kiedy miałem styczność z marką Xiaomi, kupowałem kamerkę sportową, a było to lata temu. Wiem, że po drodze wypuszczali na rynek jakieś smartfony i inne urządzenia, ale kompletnie nie śledziłem ich poczynań. Aż do momentu, kiedy niespodziewanie dostałem prezent od jednego z moich serdecznych klientów, który to podarował mi suszarkę do włosów. Od razu mi się spodobała, bo w pierwszej chwili przypomniała mi Dysona, na którego poluję. Dziś chciałbym opowiedzieć Wam o suszarce Xiaomi Soocas H3S po kilku tygodniach użytkowania. Zapraszam do recenzji. Suszarkę otrzymujemy w bardzo minimalistycznym i nowocześnie zaprojektowanym pudełku. Z tego co pamiętam, moja kamerka też była zapakowana w ten sposób. W środku znajdziemy suszarkę, duży worek do przechowywania urządzenia oraz instrukcję w języku polskim. Suszarka Xiaomi Soocas zbudowana jest z tworzywa sztucznego z korpusem ze stopu aluminium. Jej design jest bardzo nowoczesny i oparty na połączeniu koloru białego, rączka i końcówka koncentrująca, i srebrnego, korpus aluminiowy, które przełamane są mocnymi czerwonymi akcentami, kabel, wiatraczek w środku. Suszarka nie jest specjalnie duża, bo jej wymiary to około 16 na 7,5 na 24 cm. Do tego jest lekka, bo waży tylko 0,6 kg. Na rączce znajdziemy przycisk on-off, diody informujące o trybie suszenia i jonizacji oraz przycisk zmiany trybu. Końcówka koncentrująca posiada podwójną konstrukcję dyszy, tak zwany anti-hot, która skutecznie zapobiega poparzeniu i ma możliwość obrotu o 360 stopni, więc nie musimy końcówki wypinać, żeby zmienić jej położenie. Wszystko wygląda ładnie, schludnie i bardzo funkcjonalnie. Jeśli chodzi o dane techniczne, wyświetlą się Wam teraz na ekranie. Ja tylko dodam, że suszarka ma moc 1800 W, posiada kabel o długości 1,7 metra z systemem anti-wrap. Trzy tryby pracy: gorący, ciepły, normalny, o których sobie zaraz opowiemy, i jonizację. Zazwyczaj suszarki mają ze trzy poziomy prędkości nawiewu i przynajmniej dwa rodzaje powietrza, ciepłe i zimne. Suszarka Soocas posiada z góry zaprogramowane tryby. I tak, mamy w sumie trzy możliwości suszenia włosów. Tryb pierwszy, czyli powietrze ciepłe, tak zwana stała temperatura wynosząca 57 stopni Celsjusza. Suszarka wytwarza ciepłe powietrze o średniej, niskiej prędkości. Tryb drugi, powietrze gorące, bardzo gorące powietrze i duża prędkość. Tryb trzeci, normalne powietrze, temperatura powietrza letnia, chłodna i duża szybkość.
Tryb pierwszy daje najlepszą temperaturę suszenia, nie powodując zbytniego nagrzania się włosów, ale z powodu mniejszej prędkości powietrza proces trwa nieco dłużej. Tryb drugi według producenta działa najlepiej do suszenia włosów kręconych, a tryb trzeci przyda się do stylizacji. Oczywiście cały czas działa jonizacja, która sprawia, że włosy się nie elektryzują, nie puszą i są gładkie. Moją ulubioną kombinacją jest 2 i 3. Zaczynam od powietrza gorącego i szybko suszę większość włosów. Potem wybieram powietrze normalne i dosuszam resztę włosów, przy okazji stylizując je. Suszenie włosów średniej długości z Xiaomi Soocas zajmuje mi dosłownie 2,5 minuty. Naprawdę, tylko tyle. Sprzęt sprawia, że woda odparowuje z włosów szybko, ręka się nie męczy, bo urządzenie jest lekkie i nie należy do super głośnych. W łatwy sposób można zmienić kierunek strumienia powietrza dzięki obrotowej dyszy, która się nie nagrzewa. Dobrze też, że kabel jest gruby i sztywniejszy, bo nie skręca się przez to, a gumowa opaska pozwala zwinąć go tak, aby nie zajmował dużo miejsca, jeśli chcielibyśmy suszarkę gdzieś przewozić. I to chyba tyle. Sprzęt można kupić w internecie poniżej 200, także cena bardzo przyzwoita. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, to ten aluminiowy korpus, który strasznie szybko się rysuje i moim zdaniem troszeczkę brak dyfuzora to już by było naprawdę totalnym sztosem. No ale nie można mieć wszystkiego. Generalnie mocno polecam, świetna jakość w naprawdę dobrej cenie. Przyznam szczerze, że nawet ostatnio zamieniłem swoją gamę na Xiaomi i jestem bardzo zadowolony. A ty, miałeś już styczność z marką Xiaomi? Z mojej strony to wszystko, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeśli dzisiejszy film spodobał Ci się, zostaw łapkę w górę. Zapraszam Cię również do subskrypcji mojego kanału. Dla Ciebie to jedno kliknięcie, a dla mnie oznacza bardzo wiele, ponieważ pomaga mi się rozwijać i dotrzeć do jeszcze większej ilości osób, które podzielają moją pasję, moje zainteresowanie. Także jeśli chcesz być na bieżąco z nowymi filmami i wspierać mnie, kliknij subskrybuj już teraz. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!